Jak wszyscy wiemy, Morbius to jeden z najlepszych filmów w historii. Każdy z nas zna jakiś superbohaterski film, ale żaden nigdy nie poradził sobie tak dobrze. Wszystkie filmy z MCU zdobyły łącznie 0 Oscarów, a Morbius z Titanikiem mają razem aż 11, z czego Morbius za najlepszy film wszechczasów, co widać na tym filmiku.
And now what you've all been waiting for, the award to the greatest movie of all time. The nominees: The Godfather, The Lord of the Rings, The Return of the King, The Dark Knight, The Shawshank Redemption, and Morbius.
And the Oscar goes to Jared Leto.
I'm so proud to share this journey with you. I'm in awe and have so much respect for you all. To the Academy, thank you.
Na Rotten Tomatoes zyskał 2000% na 100 w Morbiuszometrze, a widzowie jednogłośnie przyznali, że jest lepszy niż Ojciec Chrzestny. Ale nie ma co się dziwić, kiedy pojawiają się w nim takie sceny jak ta, która jest moją ulubioną.
The question is, how do I control it? Isolate it.
It's Morbin time.
Ale jeśli ktoś uważnie oglądał Morbiusza, wie, że dla niego zawsze jest Morbin Time, więc nie dziwne, że jego wyniki w box office przebiły barierę 350 bilionów dolarów, pobijając przy okazji drugi w kolejce Avengers Endgame o ponad 126 tysięcy razy. Ale chyba było spodziewane, kiedy reakcja wszystkich ludzi po wyjściu z kina wyglądała tak.
O! Ja chcę jeszcze raz!
A niektórzy fani byli tak nim zafascynowani, że specjalnie podrzucają bilety innym ludziom, żeby też mogli obejrzeć to arcydzieło. Z tego też powodu poprzeglądamy najlepsze komentarze na jego temat i przyjrzymy sobie kilka memów z Morbiusem w roli głównej. Zaczniemy od kilku memów mojego autorstwa. Społeczeństwo, gdyby każdy oglądał Morbiusza codziennie. Ja, gdy nie obejrzę Morbiusza nawet jeden raz w ciągu dnia. No i wtedy ten naukowiec mówi It's Morbin time. Najśmieszniejsze gówno, jakie widziałem. Ja w kinie, kiedy Morbius mówi swój klasyczny tekst Morb to meet you, do jego wroga Anti-Morbera. Moja reakcja na tą scenę była bardzo podobna. Ominąłem narodziny syna mojej żony, bo byłem zbyt zajęty oglądaniem Morbiusa 135 raz. Kocham ten film tak bardzo. Tak samo jak i ja. Najlepszy film kiedykolwiek, nie? Myślę, że żarty o Morbiusie są takie powtarzalne i nieśmieszne. No przecież naturalna reakcja, jak się spotyka kogoś takiego. Doktorze Morbiuszu, to mógłby być dobry czas, żeby morbować. To jest mój sekret, kapitanie. Zawsze jest czas na morbowanie. To w tym filmie jest właśnie najlepsze, że ma się to wrażenie, jakby cały czas morbował. Hej, jestem Justin Bieber. I Hej, jestem Dr. Michael Morbius! Jakbym spotkał na żywo, miałbym to samo w 100%. Bóg tworzy człowieka. Ludzie tworzą Morbiusa. Bóg. Nie dziwię się, że Bóg był zadowolony. Pewnie oglądał dziesiątki razy. Ja po obejrzeniu Morbiusa i zdaniu sobie sprawy, że każdy inny film jest okropny. Bo nie jest Morbiusem. No to oczywiste chyba. Typowe kino podczas seansu Morbiusa. Ja jak byłem, było dokładnie tak samo 1 do 1, naprawdę. Za każdego lajka pod tym filmem obejrzę Morbiusza jeden raz i to jest naprawdę do was, więc wszystko zależy od was w tej chwili. Od ciebie. O, dokładnie ciebie. Jakie jest twoje morbiuszowe imię? O, to w moim przypadku miesiąc urodzenia to u mnie jest sierpień, czyli mor, a znak zodiaku. A to musimy sprawdzić, jaki to jest. 18 sierpnia, znak zodiaku. Lew, więc w moim przypadku będzie to sierpień mor i zodiac sign, czyli Leo, lew, Bius. Czyli wychodzi mi Morbius, podzielcie się, co wam wyszło. Dawajcie znać w komentarzach. Panie, panie, proszę, tylko jedna naraz. No ja się nie dziwię, z takim sycikiem to pewnie każda laska twoja. Naprawdę Morbilion nie jest cyfrą. Tak wygląda typowa osoba, która tak mówi, więc myślicie, że taka osoba ma rację? Oczywiście, że nie ma racji. Pójście na czyjś ślub, pójście, żeby zobaczyć Morbiusa. Ja się w ogóle nie dziwię i to prawdopodobnie nie idzie pierwszy raz, bo jest dobrze przygotowany gość. Kurde, to jakiś gościu ma wszystkie części Morbiusa. Ale widać, jaki impact miał ten film na cały świat, bo tu widzimy takie osoby jak The Rock, Kudłaty, ten ze Star Warsów, Tobey Maguire, więc sami widzicie, że to jest po prostu majstersztyk. Jeśli Morbius ma milion fanów, jestem jednym z nich. Jeśli Morbius ma 5 fanów, jestem jednym z nich. Jeśli Morbius ma jednego fana, ten jeden jest mną. Jeśli Morbius nie ma fanów, to już nie jestem żywy. Jeśli świat jest przeciwko Morbiusowi, ja jestem przeciwko całemu światu. Do mojego ostatniego oddechu wspieram Morbiusza. Albo to jest o mnie, albo tak naprawdę jest nas dwóch. Batman zarabiający 700 milionów? Imponujące. Morbius sprzedający 700 trylionów biletów. A prawdopodobnie liczba cały czas rośnie. Wydaje mi się, że codziennie ktoś chodzi do kina na Morbiusza. Profesor Xavier po próbie przeczytania umysłu osoby hejtującej Morbiusza. Nie może, bo oni nie mają mózgu. O, a tutaj właśnie widzimy ulicę, która została nazwana na cześć Morbiusza. Tak jak mówiłem, miał gigantyczny impact na świat ten film. Tu mamy ciekawostkę. Wiedziałeś o tym, że żeby zagrać rolę depresyjnego policjanta pod przykrywką w filmie Departed, Leonardo DiCaprio musiał być 6 miesięcy bez oglądania Morbiusza.
Nie dziwię się. Ja na przykład oglądam codziennie i dzięki temu mój stan psychiczny jest taki dobry. Polecam wszystkim, jeśli ktokolwiek ma problemy. O, tutaj mamy kolejny przypadek, w którym widać impact Morbiusza. Pewnie jest dodawany teraz do każdej gry, żeby zarobić morbistyczną ilość pieniędzy ze skina. Na 100%. Jeśli zamierzasz walczyć, walczyłbyś był na tyle kolejki i został tylko jeden bilet na Morbiusza. No moim zdaniem nie byłoby łatwo walczyć o przetrwanie. Ale miałby szansę, o ile mnie też nie byłoby w tej kolejce. Był w śpiączce przez 27 lat. Nie obudzi się. Powinniśmy wyrzucić jego kopię Morbiusza na DVD. No moim zdaniem naturalna reakcja, jednak są pewne limity rzeczy, które można zrobić. Ja po obejrzeniu Morbiusza. A widać. No moim zdaniem każdy, kto obejrzał Morbiusa i jest jego fanem, przeżywa taki właśnie wewnętrzny progres. No to jedna z moich ulubionych scen.
No, it's Morbin time.
Czuję się, jakbym był pierwszy raz w kinie, no dosłownie takie same emocje były. No ten tatuaż mówi sam za siebie, no impact Morbiusa. Tutaj będzie z tym człowiekiem na całe życie i w ogóle się nie dziwię. Czemu twoje hasło to 42, 37, 49? Nie zrozumiałabyś. To taki chemiczny żart, ale jeśli ktoś dalej nie rozumie, to tutaj się układają takie pierwiastki chemiczne w morbin. Złość Trzony jest tymczasowa, Morbius jest na zawsze. I teraz właśnie widzimy, że ktoś nazwał swoje dziecko tak jak Morbius miał na imię. Szczęściarz, też bym tak chciał. Przepraszam, nie możemy panu sprzedawać więcej biletów na Morbiusza. Mam nadzieję, że skończy w więzieniu. Ta baba, co mu nie sprzedała biletu. No to jest moim zdaniem niepoważne.